Słowo Boże wraca dzisiaj do tematu przykazań. Pan Jezus naucza, że przykazania są ważne i że trzeba być im wiernym. Wielu chrześcijan chciałoby iść na skróty, wymyślając własne zasady życia, ale zazwyczaj szybko schodzą na manowce. My jesteśmy zaproszeni, żeby się nie poddawać, nawet gdy nie wszystko nam wychodzi. Pomódl się dzisiaj, aby Twoje życie stało się dla innych inspirującym świadectwem tego, że można w tych czasach być wiernym Bogu.